Dzień dobry moi drodzy, jeszcze mam zaspany głos, witam Was w najnowszym vlogu. Dzisiaj Wasza ulubiona seria, czyli Full Day of Eating. Ja już jestem wyszykowana, ogarnięta. Powiem Wam, że miałam z bratem jechać na budowę, zobaczyć jak tam pomalowali mi dom od zewnątrz, ale niestety zakodowałam jakoś, że to miała być 8:30, a była to 8, także przełożyliśmy nasze spotkanie. Właśnie mi się woda na kawkę zagotowała, bierzemy się za pierwszy posiłek, pokażę Wam, co będę jeść na śniadanie. Lecimy z tym vlogiem. Dobra, tak mniej więcej wyglądają wszystkie składniki na moje śniadanie. To w ogóle jest nowość. Dorwałam te płatki Cheeriosy owsiane w Biedronce i tu jest 85% pełnego owsa. Makro naprawdę też jest super. Sobie tak porównałam, to takie płatki mają dwa razy większą objętość, a makro kalorie, ilość węglowodanów jest mniejsza, a nawet lepsza niż w zwykłych płatkach owsianych. Także na pewno będzie to u mnie fajne urozmaicenie. Już tych płatków nie ma. Jadłam już takie coś, co Wam dzisiaj pokażę. Nie mogę tego nazwać owsianką, ale takie płatki z owocami. Na pewno nie będzie to moja pierwsza paczka. Polecam spróbować. Chciałabym spróbować jeszcze zwykłe, bez tego jabłka i cynamonu, ale nie widziałam. Dajcie znać, jak widzieliście. No i będziemy robić taki miszmasz ze skyrem, z troszeczkę podbijemy białka z Olimp, słony karmel, też fajnie nam to smaku nada. Skroimy truskawy, banana, a jeszcze zobaczcie, od momentu jak Wam poleciłam tą Sati, nie wiem, w ogóle w Carrefourze nie mogę teraz dostać mojej Sati czekoladowej. Kupiłam karmelową, zobaczymy jak będzie smakować. No i skończyło mi się białko z Olimp, czekam na paczkę, dzisiaj ma dojść, więc kupiłam to biedronkowe, które też jest spoko, ale w białku Olimp bardziej czuję te orzeszki, jest takie bardziej intensywne, więc je zdecydowanie wolę. Ale pięknie pachnie, powiem Wam. Patrzcie, ile ja daję kawy. A mama się śmieje, bo mówi, że jedna taka moja kawa jest jak trzy jej w ciągu dnia. Dobra, do miski daję skyra. U mnie będzie to jakieś... No myślę, że już resztkę tego skyra po prostu wykorzystam, żeby nie marnować. Będzie to jakieś 150-170 gramów pewnie. I teraz tutaj dodaję 20 gramów odżywki białkowej, żeby podbić białko w posiłku i trochę zmienić smak. Dolewam teraz tutaj odrobinę wody, szczyptę soli i wszystko porządnie mieszam. Zero grudek, idealnie. Mniam. Dodaję tutaj jakieś 70 gramów Cheeriosów, tyle ile bym dała płatków owsianych. Skrajam tu jednego banana i chciałam kupić maliny, ale były w Biedronce tylko truskawki, więc wyrwałam truskawki.
Na sam wierzch masło orzechowe. Tak wygląda moje śniadanko. Biorę się za jedzenie. Zaraz to wszystko razem wymieszam. Jest to naprawdę ekspresowy posiłek. Jak Wam się śpieszy, polecam. Powiem Wam, że ta kawa jest naprawdę spoko, ale chyba nie przebija czekoladowej. Dodałam właśnie fotę na Team Karcz. Zobaczcie, tego śniadanka zrobiłam na szybko. Ogólnie na profilu Team Karcz dodaję takie rzeczy żywieniowe, jakieś z zakupów, czy nowe produkty, które polecam, czy ogólnie produkty, które polecam, niekoniecznie nowe. Także jak lubicie takie ciekawostki żywieniowe, to zapraszam. A na moim profilu robię live'y, Q&A, Instastory i też daję jakieś ciekawostki odnośnie produktów, jak akurat robię zakupy, także wbijajcie. No, wczoraj robiłam Q&A. Zjedzone, wypite. A panienka na co czeka? Na co panienka czeka? Idziemy na spacerek, tak? Dzisiaj mam dosyć zabiegany dzień. Chodzi mi choinka, jadę zmienić opony nareszcie na zimowe. <laughs> W porę się zebrałam. Chcę zrobić trening. Wieczorem umówiłam się na squasha z koleżanką. Chcę jeszcze zmontować vloga, ogarnąć sklep, paczki, także taki intensywny dzień. Dobrze, że dzisiaj wstałam wcześniej, przestawiłam się w ogóle, bo przez ostatnie dni chodziłam spać o 2:00, 3:00. Że teraz się przebieram, bo jeszcze w piżamie siedzę. Idę z Lailą na spacer, muszę przygotować paczki dla kuriera. I widzimy się albo na treningu, albo przy obiedzie. Jak będzie mało ludzi, <clears throat> to nagram wam trening. Dzisiaj mam dobry humor, taki fajny vibe czuję podczas nagrywania. Właśnie kurier mi przyniósł dwie paczki. Zaraz zrobimy unboxing, pokażę wam, co dostałam. Co wąchaczu. Dobra, pierwsza paka. Tum, tururum. Zebry mi doszły. Czemu tamte mi jeszcze nie doszły? Pierwsze. Sztos. Pokażę wam paczkę miesiąca. Dobra, zobaczcie, tak się prezentuje moja paczka z Olimp Sport Nutrition. Tu mamy białko o smaku słony karmel, 2,5 kg. Gangbang. Tu mamy moje ulubione szoty, które w połączeniu z wodą smakują jak lemoniada. To jest taki mój must have w ciągu dnia. Także zamówiłam tego naprawdę dużo, naprawdę dużo.
Na sklep weszły nareszcie te Almond Coconut Spread, masło migdałowe z domieszką kokosa. Bardzo dużo pozytywnych opinii słyszałam na temat tego masełka. Było niedostępne przez jakieś kilka miesięcy na sklepie. Nareszcie będę testować, dam Wam znać na Insta albo tutaj. Moje zdecydowanie ulubione batony, które, jak Wam powtarzam już niejednokrotnie, łudząco przypominają białego Liona. Masło właśnie, mówiłam Wam, że mi się skończyło dzisiaj rano i to jest to przepyszne masło. Ono jest crunchy, ja ogólnie nie lubię maseł crunchy, ale to ma taką konsystencję jak smooth, fajnie się je rozprowadza i te orzeszki są takie, no takie idealne, zwyważone. Zamówiłam sobie koszulkę taką lata 90. W rozmiarze XL, żeby mieć luźniejszą na trening. Forsen, melatonina, Forsen. Te tabletki są jak takie cukierki pudrowe o smaku pomarańczy. Uwielbiam. Mniejsze białko dla brata, albo na jakieś rozdanie, albo po prostu na wyjazdy. Takie mam saszetki. I tak naprawdę to tyle. Aha, jeszcze Wam przypomnę, że na hasło Anna Karcz, jak chcecie zrobić zakupki, kupić sobie czy najlepsze białko słony karmel, czy super szociki, czy przepyszne batony, czy tutaj Forsen, to polecam, bo macie zniżkę. Właśnie odebrałam, moi drodzy, choinkę, zobaczcie. Przyjechała do mnie choinka razem z takim pięknym stojaczkiem. Na Instagramie żywe choinki. Zamawiajcie, wspierajmy polskie firmy. Super sprawa, dowożą taką choineczkę zapakowaną, jakiegokolwiek wymiaru chcecie, rozmiaru, także naprawdę super. Możecie zamówić też od razu stojak i dosłownie telefonicznie na drugi dzień na terenie Krakowa, prosto do domu. O, widzę, że nawet na moich vlogach trochę klimatu świątecznego będzie. Jadę dzisiaj też kupić bombki, światełka. To jest pierwszy rok, kiedy mam choinkę w swoim mieszkaniu. Wow! Laila, co tu się wyprawia? <laughs> Muszę jeszcze ją odsunąć. Potrzebuję większego mieszkania, już się nie mogę doczekać, aż się do domu przeprowadzę. Ale jest cudowna, dziękuję bardzo. Zobaczcie. <laughs> Ta choinka to mi trochę zawali mieszkanie. I moja mama, która powiedziała: gdzie ci się zmieści choinka? Gdzie ci się zmieści choinka? Zaraz do niej zadzwonię na FaceTime'ie i pokażę.
Halo?
Ej, czemu mama nie odbiera? Weź no do niej tam krzyknij.
No nie wiem, Ania, ale ja mam lekcję teraz.
No weź, że krzyknij przez balustradę. Mama, odbierz od Ani.
<sighs>
<laughs> Dzięki.
No spoko, tam hojnej, no.
Pa. Obczaj, obczaj.
Kamerkę wyłączyłam.
Patrz!
Wow, ale piękna, bogactwo, jaka piękna.
Patrz, jak patrz, ile miejsca zajmuje.
Ja nie mogę, rzeczywiście. A czym ją ubierzesz?
<laughs> Kupię dzisiaj choinki w galerii, znaczy nie choinki, tylko bombki. Patrz.
No, same bombki możesz tam pozawieszać jakieś te.
Nie, no patrz, patrz w ogóle, z czym mam przywiezione.
Takie. Jaka piękna.
Zakupy skończone, jestem na maksa obładowana. Zobaczcie, pani mi dała w galerii przy kasie. A z racji, że są kobiece dni i stoję w korkach, stwierdziłam, że zjem te ciasteczka. 200 chyba 15 kalorii. Średnio lubię Oreo, ale te cienkie są naprawdę spoko. Właśnie wróciłam do domu, rozpakowałam zakupy. Pokażę Wam, jakie ozdoby świąteczne i rzeczy kupiłam w galerii, ale biorę się teraz za obiad, ponieważ mamy godzinę za 15 16. Będę Wam dzisiaj pokazywać makaron, który z ręką na sercu jem 4 razy w tygodniu. No tak mi posmakował ten makaron, że musicie, ale to musicie go spróbować. I co jest fajne, jest to posiłek bardzo sycący i wymaga może jakichś 10 minut roboty, także super sprawa, kocham ten makaron. Jest to zdecydowanie mój ulubiony obiad w tym miesiącu. No, pokażę Wam. Będziecie potrzebować do niego boczek. Ja akurat kupiłam taki boczek w Biedronce już pokrojony. Twaróg chudy, makaron, wasz ulubiony, u mnie są to kokardki, jedną cebulę, jeden ząbek czosnku, pieprz i sól. Do dzieła. Już niektórzy się pewnie domyślają, co to będzie. I żeby szybciej się makaron zrobił, zalewam go wrzątkiem i daję na duży ogień. W tym czasie też nagrzewam patelnię, bo jest na mniejszym palniku, także żeby już się też podgrzewała. Biorę się za cebulę i czosnek. I teraz go obieram. Mieszam makaron, potrzebuję jeszcze jakichś, no, 5 minut. I teraz zamieniam sobie miejsca. Niech patelnia mi się szybciej rozgrzeje, a on w czasie, kiedy będę sobie tu podsmażać cebulkę z boczkiem, akurat się zrobi. Sobie nasz boczek, zerujemy wagę i 50 gramów boczku podsmażamy na patelni. Daliście mi fajny tip, że nie trzeba oliwy wlewać, tylko boczek puści tłuszcz. No i jest git. Dobra, boczek już fajnie tutaj nam się Podsmaża, zmniejszam ogień i daję naszą cebulkę. Jeśli jesteście wege, możecie pominąć boczek. No i niech to nam się teraz fajnie wszystko podsmaża. Zwiększę sobie znowu na ósemkę. Dobra, makaron jest już gotowy. Odcedzam go. Ja lubię mocno czosnkowe. Oczywiście możecie dodać jeden ząbek czosnku i to będzie wystarczające. Rozprowadzam teraz ten czosnek na patelni. Dodaję teraz makaron i kostkę twarogu. Ja nie byłam w ogóle świadoma, że twaróg pod wpływem ciepła robi się ciągnący. Pieprz, dużo pieprzu i sól. Dużo soli, bo tu nic nie są. To wszystko rozwalamy i łączymy. Mistrzostwo. Drodzy, pachnie niesamowicie <laughs> pierogami ruskimi. I tak naprawdę to by było na tyle. Tak wygląda nasz makaron. Musicie spróbować. Dokładnie jeden do jednego ten przepis. I dajcie znać. Jeszcze sobie naleję Pepsi Max. Teraz je pancia. Pokażę Wam, co kupiłam w galerii. Tak naprawdę kupiłam tylko potrzebne rzeczy do choinki. Znalazłam sweter. Mi się strasznie, ale to strasznie podobał. Ale nie było mojego rozmiaru, a M-ka była za luźna, więc zamówiłam S-kę. Mam w sumie tylko taki jeden sweter świąteczny, więc stwierdziłam, że akurat będę miała dwa i będę w nich chodzić. A to jest taki print, że się nie znudzi. Jest przepiękny, jest super, że ja nie lubię, jak swetry gryzą. Nienawidzę swetrów, bluz, które tak niefajnie gryzą. A ten jest tak milutki. Ekstra. Podoba Ci się? Laili kupiłam suche kości, ucho jakieś i taką suchą kość z jakąś skórą. I kupiłam w Aldim takie spinacze. Potrzebuję takich spinaczy, żeby spiąć jakieś płatki owsiane, które są rozpoczęte. No i tak to wszystko wygląda. Biorę się za przystrajanie choinki. Choinka będzie w kolorze czerwonym, nie? Chowaj ten jęzor. Chowaj ten jęzor. Chowaj ten jęzor.
Tak, moi drodzy, prezentuje się moja pierwsza samodzielna choinka w mieszkaniu. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Ja jestem mega, mega zadowolona. Wszystko bardzo ładnie wyszło. W tym roku postawiłam na klimat czerwony. Bardzo mi się podobają i u mnie w domu zawsze są choinki złote. U mnie może za rok będzie złota. W tym roku postawiłam na czerwoną. Ja jestem strasznie zadowolona. Nawet nie pomyślałabym, że taką frajdę i radość mi to sprawi. Od razu czuć klimat świąteczny w moim mieszkaniu. Cieszę się strasznie. Posłuchałam sobie świątecznej muzyki, napiłam się herbatki. Idę teraz z Lailą na spacer. Dajcie znać, jak Wam się podoba moja choinka. Mi się strasznie, strasznie podoba. No wygląda to przepięknie, jest super klimat. Zobaczymy, jak całkowicie zgaszę światło w mieszkaniu. Wow, ale ekstra. No teraz to można sobie to od razu czuć święta. Mega. Mój pies ma totalnie wywalone w jakieś ubierania choinek. Ciebie to nie rajcuje, nie? Byś tylko jadła, spacerowała, spała i się przytulała, tak? Tak czy nie tak? Wróciłam właśnie ze squasha, mamy godzinę 20:30. Powiem Wam, że jestem tak zmęczona. Jeszcze chcę wyjść z Lailą na spacer i chcę zrobić w brzuch wyzwanie. Dzień 21. Jakoś energia mi opadła po tym squashu. Jestem taka przydżumiona. Dzisiaj wcześniej zdecydowanie położę się spać. Na ostatni posiłek będziemy robić krem z brokuła. Ja ostatnio, jak wracam z Lailą ze spacerów, lubię strasznie jeść na kolację zupy takie rozgrzewające, jak wrócę z tego zimna, albo kremy. Zazwyczaj kupuję gotowe, ale często też robię ten z brokuła, bo mi mega smakuje. No i do tego sobie skroję po prostu pomidorka z mozzarellą, taki prosty posiłek. Bierzemy się do roboty, już Wam pokażę, jak go wykonuję. Daję trochę soli i zalewam wrzątkiem, żeby szybciej się ugotował. Przykrywam na palnik. No i czekamy. Ja sobie teraz układam.
Teraz to wszystko solę, pieprzę i czekam na mojego brokuła. Dobra, moi drodzy, zobaczcie, brokuł nam już się rozgotował, jest naprawdę taki idealny, papkowaty. Traktuję blenderem. Dobra, i tak zblendowaną papkę dajemy na palnik. To się delikatnie gotuje. Dodałam tutaj jeszcze jedną szklankę wody. I ze wszystkiego w sumie tak krem można zrobić. Rozgotować szparagi, dodać wody, śmietanki, przypraw i macie krem ze szparagów. Tak samo z dyni, z pomidorów. Przelałam ten krem sobie do miseczki i tak wygląda moja kolacja. Biorę, moi drodzy, się za jedzenie. Dziękuję, że byliście ze mną, że oglądaliście. Jeśli podoba Wam się ta seria, klasycznie zostawcie łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, koniecznie to zróbcie. No i widzimy się w kolejnym vlogu wkrótce. Buziaki!